Cześć! Dzisiaj w ramach doskonalenia swoich umiejętności w Angularze porozmawiamy na temat interceptora. Co to jest w ogóle interceptor i jak możemy go wykorzystać, jak możemy go zaimplementować w naszej angularowej aplikacji. Interceptor wykorzystujemy, gdy wysyłamy zapytanie z naszej przeglądarki do serwera. Interceptor umożliwia nam skorygowanie nagłówków tego zapytania. Dla zobrazowania przygotowałem prostą aplikację, której jedyną funkcjonalnością jest wysyłanie takiego zapytania. Wysyłamy zapytanie H T T P naciskając klawisz i w DevToolsach w networku widzimy, widzimy to zapytanie. Zostało ono wysłane na serwer JSON Placeholder, to taki fejkowy serwer, na którym możemy testować na zapytania i również zwraca on nam jakieś fejkowe odpowiedzi. To jest treść naszego zapytania, które wysłaliśmy, i zapytanie to zawiera headersy. Rolą interceptora jest zatrzymanie wysyłania tak, tego zapytania H T T P, umożliwienie nam zmodyfikowania nagłówków, headersów i wysłanie zapytania do serwera ponownie. Naszym dzisiejszym zadaniem będzie do tych już istniejących nagłówków dodanie dodatkowego, kolejnego, który nazywał się będzie Authorization. Pora zatem przejść do Visual Studio Code. I tak jak w dobrym programie kulinarnym, główne składniki, na których będę dzisiaj pracował, zostały przeze mnie wcześniej stworzone, opracowane i to jest ten y, widok, który, widzi, y, który przed chwilą widzieliśmy. <clears throat> Został zrobiony w Angular Material. Y, jego zadaniem jest wychwycenie eventu. Po kliknięciu w button jest uruchamiana funkcja H T T P request. Funkcja H T T P request, jej zadaniem jest zasubskrybowanie danych, które zostaną pobrane przez funkcję getData w serwisie i wyrzucenie ich na konsoli. W serwisie mamy odwołanie U R L-em do tego fejkowego adresu JSON placeholder i pobranie danych funkcją get H T T P. Spójrzmy jeszcze na app module. No tutaj nie ma żadnej filozofii, jest po prostu zaimportowany moduł H T T P Client Module, który pozwala nam mm, obsłużyć zapytania H T T P i również zaimportowany H T T P Service, który widzieliśmy przed chwilą. Deklarację app komponentu, zaimportowane niezbędne moduły i w providersach H T T P Service.
Teraz możemy już przystąpić do utworzenia naszego pliku, w którym będzie się działa cała logika interceptora. Nazwijmy go sobie token interceptor kropka T S i w pliku tym tworzymy klasę. Export class. Tą klasę nazwijmy token interceptor. Klasa ta będzie implementować H T T P, interfejs H T T P interceptor. Ten interfejs wymusi na nas, żebyśmy utworzyli funkcję intercept, która przyjmuje dwa argumenty. Pierwszy to jest nasze zapytanie H T T P request, a request typu any, jakiekolwiek, a druga, drugi argument pozwoli nam w dalszej części ponownie uruchomić zapytanie H T T P już po jego zmodyfikowaniu. W funkcji tej, wewnątrz tej funkcji będziemy modyfikować nasze zapytanie. Wprowadźmy sobie jakąś stałą. Nazwijmy sobie new request. I ta nowa, to nowe zapytanie będzie kopiować stare nasze zapytanie. I w tym nowym zapytaniu utworzymy sobie obiekt headers typu H T T P H T T P headers i w tym obiekcie authorization i na przykład raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Taki token będziemy przekazywać. Jakaś tu drobna literówka mi się authorization wdarła. No i funkcja ta zwraca return Next handle new request. New, new request. Co pozwoli zrobić trzeci krok, czyli uruchomić ponownie zapytanie H T T P już z nowym, skorygowanym requestem. I to w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o utworzenie pliku interceptora. Pozbądźmy trochę jeszcze tutaj kosmetyki. Importy też trochę ładniej tu ustawmy. I przejdźmy teraz do App Module, zobaczmy, co trzeba zrobić po stronie App Module. A żeby aplikacja wiedziała, że chcemy użyć interceptora, musimy w App Module dodać do providersów specjalny obiekt. Ten obiekt to ma postać taką. H T T P H T T P interceptors. Podpowiada nam się, jakiej klasy używamy do identyfikacji interceptora. W naszym przypadku to jest token interceptor i multi true. True. Jeżeli będziemy używać więcej niż jednego interceptora, to żeby one się nie nadpisywały jeden na drugi. Class. Jak zawsze literówka. H T T P interceptor się zaimportował i token interceptor również, również mamy zaimportowany. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o kod. Przechodź-, przejdźmy teraz do przeglądarki, zobaczmy, jak to wygląda. Zapiszmy jeszcze wszystkie nasze zmiany. No. Jesteśmy ponownie w przeglądarce. Ponownie wyślij, wysyłamy zapytanie H T T P. Zapytanie poszło na serwer JSON Placeholder i wśród naszych nagłówków naszego zapytania odnajdziemy tym razem authorization i token jeden dwa trzy cztery pięć, czyli taki, który wprowadziliśmy. I to wszystko na temat interceptora. Kod źródłowy znajdziecie w linku poniżej filmu. Zachęcam również do przestudiowania dokumentacji źródłowej Angulara i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.